W Strachocinie amatorskie skoki narciarskie istnieją tak naprawdę od kilku dziesięcioleci. Udokumentowany materiał pierwszy z takich zawodów amatorskich mamy z roku dziewięćdziesiątego trzeciego, kiedy to organizowano takie zawody amatorskie pomiędzy mieszkańcami w wiosce i to był taki pierwszy, powiedzmy, udokumentowany fragment, gdzie mamy tą taką naoczną świadomość, że takie zawody były organizowane. Natomiast później my wkroczyliśmy do akcji e, tak naprawdę dwie dekady później, bo to było w dwa tysiące dwunastym roku. E, wystartowaliśmy z takimi początkowymi pracami. Na początku to była mała skocznia K piętnaście ze śniegu, e, taka prowizoryczna, amatorska i później stopniowo ją ulepszaliśmy, powiększaliśmy. E, coraz większe prace były tutaj wykonywane, ziemne, ale też konstrukcyjne, e, aż po dzisiejszą K trzydzieści z igelitem i torami najazdowymi.
Moja przygoda ze skokami zaczęła się od skoków na skoczni w Zagórzu. Należałem do klubu Z K N Sokół Zagórz, już nieistniejącego. Yy, Zacząłem od ośmiu, od ósmego roku życia do czternastego bodajże. Brałem udział w zawodach Lotos Cup. Rywalizowałem nawet z Klimkiem Murańką, z Aleksandrem Zniszczołem. Nie zajmowałem może jakichś nie wiadomo jakich miejsc, ale dobrze, uważam, że w miarę dobrze sobie radziłem.
Chcemy ukończyć tą skocznię obecną K trzydzieści, a planem takim dużo szerszym i dużo bardziej ambitnym jest budowa skoczni K sześćdziesiąt, tuż obok tej istniejącej trzydziestki. To ze względu na to, że na Podkarpaciu nie ma skoczni większej niż K czterdzieści i nie ma możliwości no, takiego swobodnego rozwoju, tak, stopniowego przechodzenia na większe obiekty, więc z tego względu też takie, taki obiekt jest tutaj potrzebny.
Kosztowało to dużo pracy, dużo wysiłku. Całość została sfinansowana z własnych środków, część z pomocy internautów w postaci zrzutek. I mamy do zrobienia schodki, furtkę, wypoziomowanie na buli ze skoku, żeby skoczkowie mogli sobie swobodnie zapiąć narty. Zakupiliśmy już działkę pod K sześćdziesiąt obok tutaj Więc początkowo to się rozwija. Będziemy się starać w przyszłości o, o licencję klubową, żeby można było prowadzić zawody nawet rangi P Z N. Będziemy się starać o homologację tej skoczni, więc wszystko zmierza w dobrym kierunku.
Bartosz i Przemek też trzeba pamiętać, że to są byli skoczkowie klubu Z K N Zakucie Zagórz. Oni skakali w latach dwa tysiące cztery dwa tysiące osiem, więc już no dosyć, dosyć sporo, sporo czasu minęło od tego, kiedy swoją karierę zawiesili. Później oczywiście wrócili do tego już w takim stopniu amatorskim, ale widać, że jest u nich to doświadczenie, gdzieś tam już zostało.
Zawsze chciałem jakby poczuć się jak skoczek, skoczyć, że tak powiem, na takiej prawdziwej skoczni narciarskiej i zobaczyć, jak to jest. Dużo adrenaliny. Gdzieś to, <laughs> no trzeba tak być trochę odważnym, zanim ja skoczyłem do siedem osiem zjazdów, no, spod samego progu zjechałem, także od razu nie poszedłem na belkę startową, ale odważyłem się, były chwile zawahania, ale przełamałem, dałem radę. Skocznia jest naprawdę bardzo fajnie zrobiona, jak no, pełen profesjonalizm, o tak powiem. Ja skokami się już trochę interesowałem dużo wcześniej, no i no nieraz też jak tam człowiek był młodszy troszeczkę, to robił sobie górki koło domu i skakał. I gdzieś zawsze mnie interesowało, żeby gdzieś można było skoczyć sobie na skoczni.